Ostatnio natknęłam się na ciekawy artykuł w australijskim Elle, gdzie poruszane były kwestie trendów i tego, co wyjdzie z mody definitywnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. To zainspirowało mnie do nagrania tego filmu i teraz wspólnie będziemy sobie reagować na to, co proponują, a raczej czego nie proponują nam styliści i projektanci. Swoją drogą, hej, ja jestem Kasia i cieszę się bardzo, że tutaj jesteś. Już teraz proszę Cię o zostawienie subskrypcji, to tylko jedno kliknięcie dla Ciebie, a mi naprawdę bardzo pomaga na tej platformie, jestem za to ogromnie wdzięczna. Wszystko, co usłyszysz w tym filmie, to tylko modowe ciekawostki i absolutnie nie trzeba się tym sugerować. Pamiętajcie, że ubieramy się dla siebie i w to, co nam się podoba. I najlepiej w ogóle nie patrzeć na trendy, ale wiedzę na ich temat jakąś tam fajnie mieć. Mam ten artykuł przed sobą w telefonie, no i zaczynamy. Pierwszą rzeczą, która według magazynu Elle wyjdzie totalnie z mody, są tak zwane psychodeliczne nadruki. Z tymi nadrukami to moim zdaniem była trochę taka próba kontynuacji słynnego tie-dye, które w pewnym momencie zawładnęło branżą odzieżową w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Myślę, że wszyscy dobrze pamiętamy czasy lockdownu i te wszystkie przeróbki ubrań, a w sieciówkach było tego po prostu mnóstwo. Te psychodeliczne nadruki są również czymś, co można odtworzyć w domu, natomiast już w przeciwieństwie do takiego prostego tie-dye wymagają od nas troszkę więcej kreatywności, pomysłowości i starania. Ja osobiście nigdy temu trendowi psychodelicznych nadruków nie uległam i powiem Wam szczerze, że nie znalazłabym w swojej szafie ani jednej takiej rzeczy. Nie był to też moim zdaniem na tyle silny trend, żeby po prostu przetrwał, dlatego nie jestem szczególnie zdziwiona, że on wychodzi z domu, że po prostu nie przyjął się, był bardziej sezonowy, jednoroczny. Podobnie jak z tie-dye, wciąż oczywiście nosimy tie-dye i ja sama uwielbiam po prostu i czekam tylko na lato, żebym mogła sobie odbarwić znowu czarne koszulki, bo bardzo mi się to podoba, ale osobiście też miałam w pewnym momencie, patrząc na to, co jest w sieciówkach, taki duży przesyt, dlatego że tego było wszędzie pełno, no i tak samo z tymi psychodelicznymi wzorami. Pamiętam, że w zeszłe lato, jak wybrałam się chyba do Bershki, do Pull and Bear, no to wszystko było w te wzory, jakieś spodnie, wiecie, materiałowe i tak dalej i ciężko było kupić coś normalnego. Kolejna rzecz, łańcuszkowe paski. To jest totalny vibe lat zero zero i kojarzy mi się z takimi popularnymi gwiazdami pop, jakimiś gwiazdami M T V czy Vivy, jak na przykład, nie wiem, Paris Hilton. Takie łańcuszkowe paski bardzo podobają mi się na kimś, ale sama chyba nie zrobiłam takiego eksperymentu, z tego co pamiętam. A szkoda, może będę musiała nadrobić, bo moim zdaniem wygląda to super. Nie wiem, jak ja bym się w tym czuła, ale serio, patrząc czy tam na Pinterestie, czy jakbym kogoś właśnie na ulicy spotkała w takim pasku, to wydaje mi się, że przyciągnęłoby to mój wzrok. Mi ten trend też absolutnie nie przeszkadzał. Nie było to coś, co mnie jakoś raziło lub znudziło, dlatego że nie było tego na tyle dużo. Według Elle ten trend się kończy, ale ja mam takie przeczucie, że niekoniecznie i wydaje mi się, że łańcuszkowe paski jeszcze zobaczymy w wielu, wielu stylizacjach, nawet na wybiegach w kolejnych sezonach. Tym bardziej, że projektanci uwielbiają kombinować z biżuterią w połączeniu z tkaninami. Zieleń określana jako slime green. Powiem Wam szczerze, że mnie to chyba ominęło, bo ja w ogóle nie zauważyłam w poprzednim sezonie, żeby ten trend był jakoś niesamowicie modny. Nie spotkałam się też z żadnymi total lookami na witrynach sklepowych, a to jest dziwne, dlatego że zwykle tak jest, że kiedy jakiś kolor się mocno wybija, no to on jest po prostu wszędzie. Teraz tak jest na przykład z różem. Wszędzie mamy garnitury całe w total looku różowym, takim fuksjowym i tak dalej. Więc tego ja w ogóle nie kojarzę. Ale może to moje prywatne odczucie, może nie wiem, tylko mnie to ominęło, może jestem nieuważna, więc dajcie znać. Tak czy tak, ja jakąś wielką fanką zieleni, zwłaszcza takiej zieleni, nie jestem, więc dla mnie no okej, bez różnicy. Tu jestem zaskoczona, torebki bagietki. Czyli wiecie, te małe, często niepraktyczne torebki, gdzie nie możemy po prostu niczego zmieścić oprócz portfela i ewentualnie telefonu. No ale faktycznie to był taki bardzo mocno widoczny trend i te torebki bagietki zawładnęły sieciówkami. Było ich naprawdę mnóstwo. Właśnie począwszy od sieciówek, skończywszy na projektantach, jakichś domach mody, no był, były wszędzie po prostu. Ja już kiedyś mówiłam, że one mi się podobają i mimo takiej totalnej ich niepraktyczności, to ja z tymi torebkami miałam takie coś, że po prostu je polubiłam. Nagle. Czy jeśli wyjdą faktycznie z mody, będę za nimi tęsknić? No, no i tak będę w nich chodziła, ale nawet jeżeli już ich w ogóle nigdzie nie będziemy mogli dostać, no to trochę tak, ale wydaje mi się, że na ich miejsce znów wejdzie coś nowego, fajnego. No a mnie łatwo yy, przekupić takimi akcesoriami, dodatkami i ja sobie lubię, tak wiecie, podobierać gdzieś tam, niekoniecznie właśnie robię to na co dzień, ale jak widzę gdzieś tam w sklepach, to mam słabość po prostu do tych wszystkich dodatków. Swoją drogą w tym samym artykule możemy zobaczyć, że według Elle będą modne w tym sezonie takie duże, workowate torebki, co jest skrajnie różne od tego, co było wcześniej. No ale może to dobrze z drugiej strony, bo tym razem możemy w pełni wykorzystać potencjał takiej torebki i zapakować do niej po prostu połowę naszego życia. E, więc jeśli chodzi o praktyczność, no to tutaj na pewno na plus. Skórzane marynarki. Bardzo popularny, bardzo pinterestowy, instagramowy trend. Moim zdaniem naprawdę spoko rzecz i jeśli macie takie skórzane marynarki w swojej garderobie, wiecie, że w nich dobrze wyglądajcie, to błagam, nie wyrzucajcie ich tylko dlatego, że nagle wyjdą z mody, bo to jest moim zdaniem przykład rzeczy, która będzie ponadczasowa, która będzie kultowa i którą będziecie mogły założyć jeszcze przez długie, długie lata. Ja bym w takiej marynarce dalej chodziła, dlatego że moim zdaniem to był jeden z tych fajniejszych trendów właśnie w takim okresie wiosennym czy jesiennym i moim zdaniem coś takiego pasuje do wielu stylizacji i robi robotę w każdym outficie. Też trochę nie chce mi się wierzyć, że tego już nie będzie, no ale może faktycznie, może, może mają rację. No ale nic, zawsze na pewno będzie opcja znalezienia czegoś takiego w second handzie, więc tego się trzymajmy. Tutaj jestem okropnie zdziwiona, okropnie, bo kolejny trend, który się kończy, to kowbojki. Ja byłam pewna, że to nigdy nie nastąpi. Z drugiej strony te kowbojki były już tak długo w trendach, w każdym sezonie, wiosenno-letnim, jesienno-zimowym, że może nie powinnam być aż tak zdziwiona. W każdym razie na miejsce kowbojek mają teraz wejść inne buty. Ja o tych butach już mówiłam w jednym z moich filmów o trendach na dwa tysiące dwudziesty trzeci i chodzi tutaj o riding boots. Jeśli nie wiecie, o czym mówię, to możecie sobie wrócić do tamtego filmu. Zamysł tych butów jest dość zbliżony, ale jednak jest to coś innego. Osobiście uważam, że riding boots są łatwiejsze do zestawienia niż kowbojki. No moje zdanie w tym temacie znacie. Ja bym na pewno z kowbojek absolutnie nie zrezygnowała i wciąż zamierzam sobie kupić w końcu te moje jedne, jedyne wymarzone. I wierzę, że kiedyś to nastąpi, ale one już muszą być takie, wiecie, top of the top i ja muszę być do nich przekonana w dwustu procentach. I wiecie co, tak teraz sobie myślę, że może to dobrze, że te kowbojki wychodzą niby z trendów, dlatego że może to wpłynie na to, że nie będzie ich aż tak dużo, bo kowbojki w pewien sposób nam troszeczkę spowszedniały i może nie były już przez to aż tak atrakcyjne, aż tak pożądane, więc yy, wyciągając jakieś plusy z tej całej sytuacji, że to znika po prostu z trendów, to wydaje mi się, że dla tych, którzy i tak je lubią, jest to całkiem dobra informacja. Spodnie cargo. Ja wiem, ja wiem, że jest mnóstwo fanek tego trendu. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku był tak ogromny boom na te spodnie, ale wiecie co? Mnie jakoś to nie porwało. To też fajnie pokazuje, że czasem to, co aktualnie jest w trendach, nie będzie po prostu do nas pasowało i nie będzie do nas przemawiało i trzeba to wziąć pod uwagę. U mnie tak właśnie było, to po prostu nie jest do końca mój styl i nawet na kimś nie do końca mi się to podoba, nie przemawia to do mnie, dlatego ja w tej kwestii więcej powiedzieć nie mogę. No według Elle nie będzie to już modne i okej, no po prostu okej. Wysokie platformy. No nareszcie, tego było bardzo dużo i do mnie to w ogóle nie przemówiło. Za dużo tego było po prostu. Pamiętam, że w zeszłym roku w lecie chciałam kupić sandałki na jakimś takim obcasie, ładne, subtelne. Nie byłam w stanie. Wszędzie były platformy i mówię o takich naprawdę dość wysokich platformach, więc ja osobiście się cieszę. Ludzie oczywiście dalej w tym będą chodzić, ale może wpłynie to na to, że w sklepach w końcu pojawi się w tym roku coś innego. Moi drodzy, to już wszystkie trendy, które według artykułu Elle wychodzą z mody w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dajcie znać standardowo w komentarzach, co o tym myślicie i czy według Was te przewidywania się faktycznie sprawdzą, z czym się może nie zgadzacie. Ja Wam ogromnie dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz proszę o subskrypcję, zostawienie łapki w górę, komentarza, a my widzimy się w kolejnym filmie. Buziaczki, pa pa!